Kup M-kę mówili. Będzie fajnie mówili. No ni nie wiem, czy fajnie. Oczywiście żarty żartami, nieważne czy jest to B M W, czy jest to Mercedes, czy byłoby to Audi. Każde auto ma jakieś tam swoje bolączki prędzej czy później. Jak na razie z nową M cztery nie mam żadnych problemów, żadnej bolączki nie miała, ale to też może dlatego, że tym boberkiem rzadko w sumie podróżuję. No wiecie, to już jest kurwa sportowy wóz, no. Tutaj nie ma za dużo wygody, bo jak widzicie, tu są takie foteliki wesolutkie z jajholderem z karbonu. No i można normalnie jaja na tym położyć, no tam sobie odpoczywają, ale cała reszta ciała cierpi, bo fotele ściskają. M osiem, no to jest, jak już powiedziałem gdzieś na jakimś ostatnim wywiadzie, mój dream car i tym autem jeździ mi się najlepiej z dotychczas wszystkich innych emek, jakimi jeździłem. Jest to dla mnie, no mówię, auto idealne, kurka blaszka, ale już pierwszą bolączkę ma. I już nie wspominając o tym, że raz mi ją porysowali, ale to się zdarza zawsze. Jej pierwszą bolączką jest to, że od jakiegoś dwóch czy trzech dni zaczęła mi odpalać, jakbym kurwa odpalał diesla. Nie wiem, czy teraz wam to pokażę. Zaraz sprawdzimy w ogóle. Up, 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 up. Pakujemy się do środka, wciskamy, czy odpali normalnie. Hmm. No odpaliła normalnie tym razem, ale dlatego mówię, że jest to bolączka, ponieważ raz odpala tak, a raz hechła, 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 jakby odpalić nie mogła. Więc zaraz poproszę Kamilka, żeby podpiął komputer, zobaczył, czy może jakiś kod błędu wyskoczył albo coś. A moja M K, którą pewnie część, raczej spora część z was pamięta, czyli stara M cztery Cabrio, stoi właśnie tak pod ścianą i marnieje. Nawet silnik z niej wypadł. Hm. Jeżeli zapytacie, dlaczego z niej wypadł silnik, to niestety sportowe auta to do siebie mają, że po jakimś przebiegu trzeba no, zrobić taką e, wymiankę kilku istotnych elementów i tak bolączką M, F-ek w ogóle F osiemdziesiąt, F osiemdziesiąt dwa, F osiemdziesiąt trzy są panewki. Dlatego zamówiliśmy cały kompletny zestaw do wymiany tych paneweczek. Panewki są tu i tu też są panewki. Tu są jakieś filtry. Tu jest coś, czego nie dotykam, bo zepsuję. Kamil mnie potem zabije. Masa innych śrubek, śrubeczek, bo to wszystko musi być na nowe. Jak już wymieniasz to na nowe, żeby się nie rozpierdoliło zaraz po wyjeździe. To auto już tak stoi, żeby was nie skłamać, miesiąc. Ta wymiana ogólnie nie powinna trwać miesiąc. To jest tam parę dni i mamy po robocie. Jedynym problemem jest to, że żeby dobrać odpowiednie panewki, Żeby je odpowiednio dobrać takie, jakie same, jakie były w silniku, no to najlepiej i najłatwiej jest wyjąć silnik, bo, bo masz wszystko na wierzchu. E, ponieważ w danym modelu po winie nie rozkodujesz tego, jakie panewki były. Musisz niestety faktycznie fizycznie wyjąć, zobaczyć ich kolor, pójść do A S O, powiedzieć takie chcę, zamawiasz, ciach, czekasz tam, nie wiem, z pięć dni i ci przychodzą. Ale jak już robimy tą wielką wymianę, to dobrze jest zrobić crank huba. To jest takie coś, też wam specjalistycznie tego nie powiem. Może poproszę Kamilka, żeby wam to wytłumaczył. E, co to jest crank hub?
Crank hub?
No, a co ja niewyraźnie mówię?
Troszkę niewyraźnie.
Crank hub.
A mógłbyś tak bardziej po męsku mówić?
Spierdalaj, to jest crank hub, tłumacz.
To jest taki przednia część wału z zębatkami, po których chodzi łańcuch rozrządu.
Już?
No, co ci mam więcej powiedzieć? Kiedy on się odkręci od wału, następuje kolizja tłoków z zaworami, gdyż rozrząd nie jest zsynchronizowany.
I co? I ten crank hub, on jest seryjnie w tym aucie i trzeba go wymienić, czy go seryjnie nie ma? Czy...
Seryjnie w aucie jest crank hub, tylko że jest źle inżynieryjnie przygotowany, gdyż trzyma się na podkładce do wału.
Aha.
To jest powierzchnia crank huba, to jest powierzchnia wału i trzyma się tylko i wyłącznie na ścisk.
Mhm.
Więc jeżeli ta śruba się poluzuje albo przegniemy troszkę z zrobieniem mocy, on się odkręci.
Aha, dlatego musimy teraz takiego lepsiejszego z jakimiś pinami zamówić.
Dokładnie. Drugiego crank huba, który w swojej powierzchni nie jest płaska, tylko ma wypustki. Wtedy nawiercamy wał, te wypustki wchodzą sobie w te otworki i mamy znikome prawdopodobieństwo, że on się odkręci i zniszczy nam silnik.
Bardzo ładnie. Widzicie, jak wam Kamilek ładnie wytłumaczył? To jest specjalista, to jest specjalista. <laughs> Oczywiście, żeby nie było tak prosto na crank huba, ile czekamy?
Już dwa miesiące.
Nie, chyba mniej, z dwa tygodnie.
Jak dwa tygodnie? Kiedy rozkręciłem motor?
No jaki... Myślałem, że miesiąc temu. To już minęły dwa miesiące?
Teraz muszę zobaczyć kiedy.
Dobra, koniec końców w kurwę czekamy na tego crank huba i nikt w Polsce jakby nie chce nam go sprzedać yy, i dać nam za to rachunek, fakturę, paragon, wiecie co jest? Dziwna sprawa, skąd ci ludzie to mogą mieć, skoro nie chcą... Naprawdę, Mateusz nie pochwala takich zachowań, więc moi drodzy, weźcie się ten. Ale M cztery jak przyjdzie crank hub zrobimy koniec końców, a teraz Kamilku podpiąłbyś komputer pod M osiem. Uważaj na czarną kanapę. Ogólnie myśleliśmy, żeby zrobić tu black coach casting, to nie byłoby głupie. W, Ameryka- w Ameryce się to przyjęło, to myślę, że w Polsce też mogłoby się przyjąć. Już tam z widzami na Instagramie się podzieliłem e, newsami i pomysłem na biznes. Tu byśmy te brali te influencerki, co wiecie, zaczynały na tych seks kamerkach czy innych tam typu rzeczach. Za oknem by stali widzowie, więc integracja już z widzem jest. No i co, one by tu się tarabaniły jak głupie, nie? A tam widzowie by za okna kibicowali fajnie, jakieś donaty można byłoby dziewczynom wrzucać. Kurna, to jest pomysł na biznes, to jest content, jakiego na pewno nie ma na polskim YouTube.
Tego, <laughs> tego by nam na YouTubie nie puścili. Hmm, mamy pierwszą kandydatkę. Długo się będziesz pierdolić z tym M osiem, malutka?
Czas pokaże. Mamy czterdzieści dziewięć błędów. Możliwe, że po prostu nikt ich jeszcze nie kasował, tudzież nie wiem, czemu na serwisie nikt tego nie zrobił, ale jest ich od groma.
No.
Z takich, które nas najbardziej interesują, które rzeczywiście mogłyby wpływać na pracę silnika, to jest Crankshaft Sensor General Loss of Synchronization, czyli to jest, to jest angielski akurat, ale to jest czujnik położenia wału i jeżeli traci synchronizację, to albo jest uszkodzony czujnik położenia wału korbowego, albo rozjeżdża ci się rozrząd, to znaczy, że silnik za chwilę będzie na śmieci.
Ty po niemiecku nieźle ci idzie. Co kurwa?
I błąd wystąpił ci ostatni, znaczy pierwszy błąd, kiedy wystąpił to było przy jedenaście tysięcy osiemset siedemdziesiąt dwa kilometry, czyli wtedy pewnie kiedy zaczął ci słabo kręcić.
No to, to niedawno.
No, no to to Power management, mieć słaby akumulator przez jakiś czas, albo poprzedni właściciel, bo mówię, to są stare jeszcze. Nie.
I, i co teraz mam zrobić?
Ile miałeś? dziewięć tysięcy? To wszystko jest za twoich czasów.
No.
Wszystko jest za twoich czasów. O, jest.
Tak rozjebałem. Tak w moment rozjebałem auto?
Convertible Top Model Fusion.
Ma się skilla. Ja przypominam, moi drodzy, jeszcze o trwającej akcji. Spośród osób subskrybujących, komentujących, łapkujących moje odcinki wybiorę parę, które pojawią się u mnie i zawalczą o wspaniałe nagrody jakiegoś super mystery boxa, tudzież wiecie, hajsik. Jeden szczęśliwiec już się tutaj u nas znalazł, możecie go zobaczyć we wcześniejszych materiałach. A tymczasem pora zawieźć to do A S O. Chociaż zanim odwieziemy to do A S O, to pojedźmy sobie jeszcze na konferencję Fame M M A, bo właśnie trwa w Łodzi. A tam na tą konferencję mój dobry kolega i wam też już pewnie trochę znany Adam, chłopco montuje mi te filmy, zmontował coś dla Fame M M A. No i fajnie byłoby to na żywo zobaczyć, więc lecimy. Niezwłocznie pojawiliśmy się pod łódzkim Hiltonem, jedynym słusznym zestawem, czyli M osiem Competition Cabrio i M cztery Competition Coupe. Zjawiliśmy się tutaj, żeby obejrzeć reklamę batona Fame M M A, którą stworzył Adam. Ludzi było wciul. No, nikt mnie nie rozpoznał. No, trudno. Ale od czego ma się kolegów? Zaczęli płacić ludziom, żeby robili sobie ze mną zdjęcia. Szybkie załatwienie opasek, znak, sygnał do wejścia. No jesteśmy w środku, pełno ludzi, którzy są znani z tego, że są znani. Jakieś znalezienie miejscóweczki. Urwa, w cholerę osób było. Wszystkie miejsca zajęte, super. Ale na szczęście udało nam się znaleźć idealne miejsce. Reklama okazała się zbyt zajebista dla komputerów Fejmu, które tego nie ogarnęły. Adam bardzo posmutniał.
Ale na poprawę humoru najlepsze jest jedzenie i szeliga wychodzący spod stołu. Adaś w takim razie dokonał kilku znaczących poprawek, by zmniejszyć wielkość pliku w reklamie, a ja znalazłem Majka, którego wyzwałem do walki i powiedziałem, że jak wejdzie do oktagonu, to po prostu będę z nim biegał w kółko i chłop nie ma szans. Przyjął moje wyzwanie. Adam próbował wyjaśnić mu, na jak wielki hardcore się pisze, no ale on był nieugięty. Wyszliśmy w takim razie z konferencji. Wprawdzie nie o własnych siłach, bo musiała wyprosić nas ochrona, ale i tak było zajebiście. Batonik Fejmu możecie wygrać u Demajka pod którymś odcinkiem, bo dałem mu ich parę, jak się ostatnio widzieliśmy. A my pojedźmy M osiem na serwis i sprawdźmy, czy jest tak poważnie, jak pan Kamil mówi. E, pan Kamil, dzisiaj jaka fryzura, ty Alvaro, ty. Co ty tam jakieś recepcjonistki masz zamiar na tej recepcji?
Będzie unga bunga. <laughs> Dobra.
To, to jest zwierzę, widzowie, to jest zwierzę. Dobra, pakujemy się do wozów i jedziemy teraz. E, Alvaro! Targasz się?
Dawaj!
Dobra! Haha! Bez szans, kurwa, jak z dzieckiem. V osiem to V osiem.
Nie, po prostu tu nie ma paliwa, odcięło mi moc.
Dobra, oszukuję widzowie. Tam jest paliwo. Ja, ja, ja zawsze w aucie mam pełne baki.
sześćdziesiąt kilometrów stacyjną.
Zawsze.
Da? Już wysyłam.
Zawsze mam pełny bak w aucie, co ty pierdolisz?
Ale poważnie, wcisnąłem sporta, gaz podłogę i on zrobił to właśnie, co widziałeś.
Aha. A ty co kręcisz? Co? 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 Pełny jest!
Haha, dawaj aparat! <laughs>
Spierdalaj! Pełny bak jest wszędzie!
Pełny!
Naprawdę, proszę mnie tu nie dyskredytować w oczach widzów. I dotarliśmy do serwisu. Co? Co? To nie był wyścig!
Wygrał wyścig! I kto wygrał?
To nie był wyścig!
Haha, pierwszy!
Spierdalaj, to nie było kto... To dupa tam.
Pierwszy!
To nie było kto pierwszy. Oszukiwał. To był wyścig tylko wtedy, a potem się już nie ścigaliśmy. Czy kiedy on to kurwa wreszcie pojmie? Amator! No dobra, Kamilku. To sprawdźmy, jak bardzo jest źle i miejmy nadzieję, że nie będzie takiej dramy jak z Mercedesem, wiecie. Że kurwa do końca życia będę na gwarancję teraz ten samochód dawał.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zepsuło nam się auto.
Oj, to źle. To co?
Bardzo źle.
Ja może kawunię zaproponuję.
O, kawunia jak najbardziej, kawunia, tak. E, biała. Dwie.
Ja to nie.
Patryk, kawy nie?
Ja tylko Red Bulle. Jestem sportowcem.
Cześć. Dobra. Już wydarliśmy się na cały salon, trzodę zrobiliśmy jak cholera. Musimy chwilę poczekać, bo są wszyscy zajęci. Kamilek, może garderobę odświeżysz w tym czasie, jak czekamy.
Nie lubię na sportowo.
Wygląda jak menel i on będzie coś mówił, nie? M osiem się popsuło.
Kluczyki potrzebuję od niego.
Już daję. O, proszę.
No to co, drugą też tu.
Tak,
Siadaj, Kamilek.
siadaj. Nie, rza, rza, rzadko się zdarza, że ja w ogóle na serwis gdzieś przyjeżdżam.
Operatura ma zawsze najgorzej, musi stać.
<laughs>
Ale mamy gwarancję w M osiem.
No wiem, dlatego nie.
No właśnie, jest gwarancja, modów nie ma żadnych?
Żadnych.
Żadnych, ja nigdy, tylko folią oklejone i felgi zmienione.
Eee.
Dokładnie.
Ale słabo.
<laughs> Dokładnie też z takiego założenia wychodzę.
Cholera, już was ode mnie szydzą, że nie zrobiłem modyfikacji. Ale wtedy nie miałbym gwarancji, no i proszę.
A czy do jakiego limitu można <laughs> gwarancję utrzymać? Co można jeszcze zmienić? Jakiś wydeszek, coś?
tysiąc dwieście newta to jest limit. Powyżej tysiąca dwustu newta to.
Możemy coś dłubać?
<laughs> Żartuję.
<laughs> Już Kamilkowi się zaświeciły świeczki w oczach. No bo jak rozrząd przeskoczył, to trochę byłoby...
Nie, chodziłbym.
Nie, jakby przeskoczył, to by nie chodził tak.
Czy może nie przeskoczył, na fasolkach mógł się przyciągnąć, bo ona tam nie jest.
Czyli jeszcze raz, on przy odpalaniu.
Dłużej, czasem dłużej kręci.
Hechła, hechła, hechła. I na wolnych tak sobie czasem potrafi zaświrować, że zatrzęsie całym autem.
Dobra.
Nie jest tak już turbo mocno odczuwalne, ale jednak przy aucie tej klasy. <laughs> Dobrze mi nie wali jak w Mercedesie, jak jadę. No dobra, to my sobie teraz czekamy, oczekujemy na diagnozę, a w tym czasie może wybierzmy jednego z widzów, znaczy nie, przepraszam, już teraz trzech widzów wybierzmy, którzy odwiedzą w tym odcinku nas i zagrają o jakieś fajne nagrody, tak? Tylko teraz w jaki fajny sposób wybrać takich zwycięzców? Mam pomysł. Mamy komputerek z funkcją YouTube'a?
A co potrzeba?
Bo potrzebujemy kogoś, żeby wybrał mi trzy osoby z komentarzy.
<laughs> To chwileczkę. E, siądźcie sobie.
Dobra.
E, zobaczymy, czy możemy jakkolwiek udostępnić ewentualnie.
Dobra, dobra.
Siądźcie sobie.
To poczekamy.
Ale tu chcesz kręcić? Zaraz weźmiemy dziewczynę.
Dziewczynę weźmiemy jednak? No dobra.
Tak, tak, no bo wiesz, ładna dłoń, paznokcie, pa...
To ja już piszę YouTube'a, żeby było łatwiej.
No.
Odcinek, który ten. Proszę, ciekawe czy subskrybują. A nie, nie subskrybują, bo są niezalogowani. To był ten odcinek. Two Girls, One Car. To pani zaraz wybierze trzech zwycięzców w takim razie. I zaraz do pani wrócimy. A w tym czasie pora wspomnieć o partnerze dzisiejszego odcinka, którym jest firma Car Vertical.
Zobaczymy, jak tam gadawa
Jeżeli przymierzacie się do zakupu samochodu, warto poznać jego historię no, przed jego zakupem. I właśnie dzięki Car Vertical możecie wygenerować raport, w którym dowiecie się, czy auto, które Was interesuje, było kiedyś kradzione, było kiedyś taksówką, czy był w nim kręcony przebieg, no i najważniejsze, czy miało jakieś wypadki. Dla przykładu bierzemy sobie B M W X trzy.
Tu widzimy piękne, ładne zdjęcia, auto poskładane, no ale dzięki właśnie Car Vertical wiemy, że auto miało już jakąś przygodę. No i wygląda to dość poważnie, więc moi drodzy, teraz od Was zależy, czy chcecie jechać przez pół Polski i tracić czas i patrzeć, czy ktoś dobrze poskładał ten samochód, czy jednak poszukacie innego auta. Więc teraz z kodem d3tailer macie dziesięć procent. Ja wszystkich zapraszam do Car Vertical, link w opisie, a my wracamy do materiału. Udało się?
Oczywiście.
Dobra, lecę. Mamy trzech zwycięzców.
Zapraszam.
Dobra, a, tu ja mam na karteczce.
Proszę bardzo.
Na karteczce mam napisane, moi drodzy, w takim razie pierwsza osoba to Mateusz Placek. Ciekawy nickname. Druga osoba to Liściasty czterdzieści pięć, a trzecia osoba to Lord Gaming. W takim razie zaraz napiszę hops, zaraz napiszę do nich komentarz, skontaktuję się z chłopakami i zaproszę ich do siebie. O, wyjechała. A ja drugiej kawki nie zdążyłem dopić i ciasteczek nie zjadłem, a sobie naładowałem akurat.
A ja do M-ki znalazłem podłokietnik z telefonem, widziałeś? Do czterdzieści sześć.
Uwaga, czekamy teraz na... Panie doktorze? Co się dzieje?
No przykro mi, tam jest, wyskoczył komunikat, że klient zbyt mocno zamula.
Jak zamula?
Zbyt mocno zamula, dlatego wychodzi.
Moi drodzy, nie zamulam, zobaczcie teraz. Więc to nie było zamulanie.
Yy, czujnik położenia wału wymieniamy, tak?
Wymieniamy. Czyli trzeba zamówić.
Będzie w ciągu tam dwóch dni. W ciągu dwóch dni będzie u nas także.
Dobra, czyli mogę jeździć na, na razie jeszcze?
Możemy jeździć, tak naprawdę jutro powinien być u nas. I teraz tak, kwestia zagłówków.
A. No.
Klient nie przeczytał instrukcji obsługi. Proszę sobie znaleźć taką.
Aby zapobiec kolizji zagłówka z dachem składane w niektórych wersjach fotele nie można regulować wysokości zagłówka, bo... Aha, faktycznie.
Klient nie przeczytał instrukcji obsługi, bardzo mi przykro, ale gwarancja została odrzucona.
Trudno. No tak, <laughs> całkiem szybko. No to, za, to kij, kij z tym zagłówkiem. Trzeba wymienić.
Nie zagłówkiem, tylko słonecznikiem.
Dobra, tam jest M osiem. Wykręcamy.
Nie wiem, czy w kolor pasuje, bo jest siedemnaście odcieni.
Możemy sprawdzić.
Dobra, sprawdź.
No tak, bo ja, ja jeszcze wam nie pokazałem, że mi pękł ten słoneczko mi pękło w M C, ale to fotel złamał. Ale jak widać nie przeczytałem instrukcji. W sumie nie będziemy kręcić w lewo i w prawo, zostawiamy już auto, proszę bardzo.
Kamień nie ma.
Jeszcze, jeszcze zepsuję.
Podobno jest taka sama wersja Camaro, bo już odpowiadał, że się
Dbajcie o nie. Jeszcze bym zepsuł albo coś, po co ryzykować. E, zostawmy wóz. Mamy M cztery, też idealne auto zastępcze. Jakby ktoś się pytał, po chuj kupiłem sobie tyle emek, no żeby mieć auto zastępcze. Fakt, rzędowa szóstka nie jest tak super, ale i tak jest fajnie.
No dobra, dobra, gdzie on to jest?
Przepakowałem się.
A propos, jak już nagrywamy, czy ktoś z Was będzie miał może crank huba czteropinowego do silnika S pięćdziesiąt pięć? Bardzo potrzebujemy na już.
Pilnie. Dobra, jedziemy na firmę. Komentarze do widzów zostały zostawione, więc dzisiaj no raczej się nie zjadą. Dlatego pewnie będziemy widzieć się za Dni parę, ale dla was to będzie moment. Dla was minął ułamek sekundy, dla nas minęły dwa dni. Odebraliśmy M osiem z serwisu i wymienili wszystkie czujniki, które były wadliwe. Niestety powiedzieli, żeby jeździć i obserwować, bo jeżeli błąd się powtórzy, no to silnik mamy do wymiany. Kamilku, prawda?
Prawda.
No właśnie, niestety smutne, ale prawdziwe, na szczęście jest gwarancja. Dobra, ale przejdźmy teraz do etapu, gdzie widzowie przyjeżdżają do mnie, a w tym tygodniu przygotowałem Mystery Boxa i pieniądze ukryte w kopertach. Już się tutaj widzowie powoli zjeżdżają.
Siemano.
Dzień dobry, dzień dobry. Tam już przed wejściem też kolejni czekają. Czekamy na ostatniego uczestnika i zaczniemy dzisiejszą zabawę. I udało się, wszyscy dotarli. Witamy się oficjalnie jeszcze raz.
Siemano.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja skorzystam ze ściągi, ponieważ przygotowałem, jak widzieliście już wcześniej, dla was tutaj małe takie zadania. I teraz zgodnie z kolejnością wyboru pani Waso, e, podpowiem sobie ściągą. Mateusz, ty byłeś jako pierwszy, to jako pierwszy będziesz miał wybór, czy grasz o hajs, czy Mystery Box, potem Liściasty, no i potem Lord
To ja.
Siemano.
Gaming. Wszystko się zgadza, no to możemy zaczynać.
Nie, to ja tak jak mówiłem, hajsu to nie chcę, ale...
Mystery Boxa?
Tak jest.
No dobra, no to lecimy z Mystery Boxem. A w Mystery Boxie przejazd B M W M cztery od Illegal Night i jedna z kopert.
O! No nie wiem. To ja wezmę szczęśliwą.
Siódemkę. To może jeszcze nie otwieraj.
Dobra.
Zobaczymy. Przejazd od M cztery od Illegal Night. Jeżeli zapytacie, gdzie jest M cztery od Illegal Night, <laughs> to jest ona tutaj.
Bo Budda na wakacjach.
Budda na wakacjach, można szaleć. O! Tadam! Kurwa, no kto takiego Mystery Boxa zrobił, że M cztery od Illegala ukrył?
Nie, bo ona nie stoi.
No ja. Drugi uczestnik, liściasty. No już nie masz do wyboru Mystery Boxa, więc masz do wyboru koperty, więc możesz wybrać dwie koperty.
Wie.
Dwie aż możesz wybrać koperty.
Z zamkniętymi oczami. Nie wiem, ta i ta.
I tak, dobra, trzy i dziesięć.
Okej. Nie otwierać póki co.
No i kolega Lord, możesz jedną kopertę wybrać jako trzecia osoba.
No to szóstka.
Szóstkę.
No.
No i bajka, no to co, sprawdzacie, czy chcecie wymienić jeszcze koperty?
Sprawdzam.
Sprawdzamy, dobra, to może po kolei? Siódemka, czy będzie to szczęśliwa siódemka?
Nie.
No nie była to szczęśliwa siódemka.
To nic, to nic. Jeżdżę M cztery.
No nie, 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 nie. Druga osoba.
Dobra. No tutaj zero.
Musiałem tam poukładać też. Zero?
Tak, a w drugiej
Tam były tylko trzy zera na dziesięć, to jest... A w drugiej?
sto złotych.
Stuwa. No proszę, a u ciebie jak jest?
Dobra, no to ja szybko. Stuwa.
Również stuwa.
No i git.
Dobra, trochę mało, dlatego każdy jeszcze dodatkowo po stówce ode mnie dostanie więcej, nawet jak było zero. A teraz co? Chyba przejdziemy się wszystkimi autami, co?
No i klasa. No to Kamilku, wyciągamy wozy.
Chłopaki, jak wrażenia?
Wszystko git, wszystko git, podoba mi się.
Dobrze podaje.
Podaję, no.
Idzie jak trzeba.
Dotarliśmy na najbardziej lanserską ulicę w Łodzi, czyli Piotrkowską. Zestawik prezentuje się, powiem wam, wybornie. Chłopaki, jak wrażenia?
Robi wrażenie.
Zajebiście jest?
Fajnie się jeździ.
Zaraz będziemy się flexować w centrum. Kamilek, trzeba zwinąć windstopera, żebyśmy mogli nagrać ten flex. O cholera, trzeba przestawić illegala, coś jedzie. Bardzo się cieszę, że władze Łodzi zrobiły nakaz skrętu w prawo w Piotrkowską i legalnie możemy tam wjechać i się po prostu chamsko lansować. Zestawik wygląda świetnie. Jeżeli też chcecie przyjść tutaj do odcinka i poczuć to samo co chłopaki dzisiaj, to subskrybujcie, zostawiajcie łapki w górę i ten, a my jedziemy kolejną rundkę.
Gdzie to jak jebnięte?
Odpycha się!
Odpycha się fest.
Co mówisz, Kamilek?
To co, startujemy na zielonym?
Na zielonym?
Na zielonym.
Zmieniamy się?
Przekażcie tam koledze.
Na zielonym pizda czosnek.
Standardowo wróciliśmy na Aldi Ring, gdzie zaparkowaliśmy nasze potwory. Jak się podobało? To dzięki wielkie.
Zajebiście było.
Jak się podobało?
Robi wrażenie.
Dzięki wielkie. Zaraz się wszyscy rozliczymy. Zapytamy jeszcze chłopaków, co wygrali przejazd illegalem. Jak wrażenia? Chłopaki, jak było?
Jest zrywny. <laughs>
Czy warto jest brać udział w moich konkursach?
Tak, u pana Adama zawsze.
No i super, świetnie.
Wujo Adam zawsze
Dobra, rozliczamy się, moi drodzy. Wam przypominam o subskrypcji i komentarzu, jeżeli też chcecie wziąć udział w takim konkursie. A my sobie idziemy jeszcze poglądać, pogadać, więc na razie.
Warto, warto.